Co trzeba zrobić, żeby dobrze i szybko jechać?
A no to tego już nie mogę powiedzieć.
No tak jak mi kolega powiedział, chłopie, ty się nie pieprz, kurde, z zakrętami i z hamowaniem, zapomnij o hamulcach, nie ma hamulcy, trzymaj manetkę odkręconą. Odkręcona manetka do samego oporu.
Być szybkim, na pewno. I nie myśleć, bo w moim wieku zbyt dużo się myśli.
U, to trzeba pytać lepszych dziewczyn, ja nie wiem. <laughs> Dać z siebie wszystko pewnie i bez spiny, tak myślę. No po prostu starać się być rozluźnionym i mieć z tego dobrą zabawę. To, to jest dla mnie najważniejsze przynajmniej. <laughs>
Szybciej, szybciej i szybciej.
Dużo trenować przede wszystkim i dobrze przygotować e, pitbike'a.
<laughs> Odwinięta maneta. <laughs> I się nie bać.
Później hamować i najwcześniej dodawać gaz. No i to wszystko.
Nie wiem, jaki mam przepis.
Muszę szybko jeździć w zakrętach, na prostej się składać i dojechać pierwszy.
Przepis na sukces jest jeden, dobra zabawa.
Nie wiem, trenować, ale nie trenuję supermoto.
Żeby wygrać, trzeba być szybkim. <laughs> I się nie wywracać. Ukończyć wyścig to jest taki cel minimum.
Mniej hamować i być jak najszybszym.
Zwycięstwem to, to trzeba mieć swoje własne, poprawiać swoje czasy i, i sobie, sobie stawiać cele i je osiągać. Generalnie no patrzę na to, jaki jest poziom, jak chłopaki jeżdżą, to celuję w drugą połowę stawki, mam nadzieję, że w niej się utrzymam i przede wszystkim zdać licencję, bo to trzeba ukończyć wyścig, a, a, a jest co robić, żeby to zrobić, bo wiadomo, na wyścigu to każdy jedzie za, za wszystkie pieniądze świata, jak to się mówi. E, także no, celem jest ukończyć wyścig, dojechać swoje, poprawiać swoje czasy i być jak najlepszym dla siebie.
Przepis na wygraną? Ja wychodzę z założenia, nieważne czy wygrasz, czy przegrasz, ważne, że się nie poddasz. Ja się nie poddaję do końca, ktoś musi być ostatni. Jeżeli będę ostatnia, będę dumna. Dla mnie najważniejsze było to, żeby sił fizycznych mi starczyło i żeby dojechać do mety. To jest mój tak naprawdę główny cel. Żeby pokazać innym, że się da.